Dzień dobry, witam Państwa w Katowicach na targach Expo Welding i TOOLEX. Mamy zaszczyt przedstawić Państwu cztery nasze marki: Optimum i Metallkraft, Schweisskraft i Aircraft.
W strefie spawalniczej znajdują się takie urządzenia jak półautomaty spawalnicze marki Schweisskraft serii SynMIG. Po raz pierwszy w tej edycji targów prezentujemy również urządzenia marki Craftweld. Będą to spawarki laserowe oraz półautomaty spawalnicze z zewnętrznym podajnikiem oraz TIGI ACDC. Możemy również znaleźć przyłbice spawalnicze do spawania laserowego, przyłbice szlifierskie w zestawie z nadmuchem powietrza, przyłbice spawalnicze z nadmuchem oraz urządzenia spawalnicze marki Schweisskraft, spawarki elektrodowe oraz kompaktowe półautomaty spawalnicze. Kolejną premierą tej edycji targów jest urządzenie spawalnicze marki Craftweld, model CraftMIG 201P Multi Synergy. Urządzenie to łączy w sobie aż cztery funkcje. Jest to spawarka elektrodowa z możliwością spawania prądem AC oraz DC. Jest to półautomat spawalniczy z programami synergicznymi. Jest to pełnoprawny TIG ACDC z zajarzaniem łuku przez wysoką częstotliwość, z wyborem kształtu fali w prądzie AC, z możliwością spawania prądem pulsacyjnym oraz z funkcją spot. W naszej ofercie znajdą Państwo również pozycjonery spawalnicze oraz odciągi mobilne. Będąc dystrybutorem produktów marki GPPH, prezentujemy Państwu tradycyjne stoły spawalnicze, podpory tresle, zestawy narzędzi mocujących oraz kompaktowy wózek na narzędzia.
Z działu Metallkraft prezentujemy kolejne modele przecinarek taśmowych. Model HMBS 400 CNC, w pełni automatyczna przecinarka. Najmniejszy z modeli przecinarek automatycznych w ofercie Metallkraft, przecinarka BMBS 230 x 280, maszyna jednoramienna automatyczna.
A w strefie Optimum znajdziecie tokarki, frezarki, wiertarki i szlifierki do płaszczyzn, takie jak ta GT30.
W ramach targów w Katowicach nasza firma oprócz sprzętów spawalniczych i sprzętów do obróbki metalu prezentuje również naszą gamę pneumatyczną. Flagowe modele zarówno kompresorów i akcesoriów pneumatycznych.